W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Krzysztof Kolumb wyruszył statkiem w poszukiwanie morskiej drogi do Indii. Nie odnalazł jej, lecz dokonał innego wielkiego czynu, który zapoczątkował nową epokę. Odkrył Amerykę. Kolumb wraz ze swoją załogą zaobserwował, jak opisał w dzienniku pokładowym, wielką ognistą błyskawicę, białą wodę i dziwne zachowanie kompasu. Było to pierwsze nadzwyczajne zjawisko odnotowane na obszarze Trójkąta Bermudzkiego.
Miami, najdalej wysunięte na południe duże miasto w kontynentalnych U S A, przeludnione turystami Miami stało się oknem U S A na kraje Ameryki Łacińskiej jako kąpielisko i ośrodek wypoczynkowy. Miami jest także jednym z wierzchołków najbardziej tajemniczego miejsca na ziemi. Wraz z Portoryko i Bermudami tworzą obszar, na terenie którego od lat zachodzą niewyjaśnione sytuacje.
Trójkąt Bermudzki. Właśnie tu czai się śmiercionośna siła. Woda jest zdradliwa, coś czai się w jej głębinach. Od wieków giną tu setki osób, statki nagle znikają, samoloty również. Żadnych ciał, żadnych wraków, bez sygnału S O S. Po prostu są i nagle ich nie ma.
Lista wypadków jest bardzo długa, a my postaramy się przedstawić Wam najciekawsze z nich.
Pierwszy przypadek, który wybraliśmy, to tajemnicza historia statku Widmo.
Listopad tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Z portu w Nowym Jorku do Genui wypływa żaglowiec Mary Celeste z ładunkiem beczek spirytusu. Nigdy nie dotarł do celu, przynajmniej z załogą. czwartego grudnia został odnaleziony przez inny żaglowiec w okolicach Gibraltaru, bez żywej duszy. Podobno wszystko znajdowało się nie na idealnym porządku. Brakowało tylko szalupy ratunkowej i przyrządów pomiarowych. Po odprowadzeniu statku do najbliższego portu w Gibraltarze i podaniu go szczegółowemu przeglądowi, nie udało się ustalić przyczyn zniknięcia załogi. Co mogło stać się na żaglowcu Mary Celeste?
Jedna z tez mówi o zamordowaniu załogi przez tych, którzy odnaleźli statek widmo. Według prawa morskiego ci, którzy znaleźli i uratowali statek, mogą liczyć na nagrodę w wysokości połowy wartości samego statku i jego ładunku. Po kilkunastu latach śledztwa załoga została oczyszczona z zarzutów i otrzymała szczątkową nagrodę.
Istnieje wiele hipotez, a najdziwniejsza z nich to historia chorego umysłowo kucharza. Miał on otruć wszystkich członków załogi, wyrzucić ich za burtę i opuścić statek na jednej szalupie ratunkowej, zapewne ginąc.
Najbardziej prawdopodobna teoria jest taka, że załoga wyczuła oparę alkoholu z beczek i w obawie przed wybuchem opuściła statek. Należy pamiętać, że w tamtych czasach często dochodziło do pożarów statków transportujących alkohol. Po latach śledztwa uznano, że znaczącą rolę odgrywało dziewięć nieszczelnych beczek na pokładzie statku. Alkohola, alkohol transportowany przez Mary Celeste spalał się już w trzynastu stopniach Celsjusza. W takim razie, skoro prawdopodobnie doszło do eksplozji, jakim cudem nie było śladów spalenizny? W dwa tysiące piątym roku na Uniwersytecie w Londynie zrobiono doświadczenie. Wykonano model Mary Celeste i miniaturowe beczki wypełniono alkoholem. Wybuch wyrwał drzwi od ładowni, ale nie zostawił śladów spalenizny. Drugim przypadkiem jest zniknięcie wielkiego węglowca, którego historia spowita jest wielką tajemnicą i znajduje się bardzo mało informacji na jego temat.
Największym zaginionym obiektem był U S S Cyclops. Wypłynął w rejs czwartego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Statek niczym nie wyróżniał się od innych transportowców. Podróż miała trwać kilka dni, jednak wcale nie została ukończona. Nie zostały też żadne ślady po statku.
Choć wyposażony był w aparaturę radiową, nikt nie odebrał sygnału S O S.
Jego zniknięcie nazywa się najbardziej tajemniczym w historii floty. Podejrzewa się, że zatonięcie spowodowała burza lub wojenne działania wroga. Jak wyjaśnić zniknięcie?
Ostatnim wymienionym przez nas i bez wątpienia najciekawszym przypadkiem jest zagadkowy lot dziewiętnaście.
Historia zniknięcia eskadry pięciu amerykańskich samolotów torpedowo-bombowych Grumman T B F Avenger piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego u wybrzeży Florydy, słynny lot dziewiętnaście. Jednosilnikowych samolotów, z których składał się Patrol dziewiętnaście, wystartowało o godzinie czternastej dziesięć z bazy Fort Lauderdale na północ od Miami, na wschodnim wybrzeżu Florydy. Instruktor porucznik Charles Taylor, dwadzieścia osiem lat, kierował grupą uczniów nie mających właściwie żadnego doświadczenia, wbrew temu, co było często powtarzane. Miał to być lot ćwiczebny w celu trenowania bombardowania celu nawodnego.
Po bezproblemowym wykonaniu zadania i zmianie kursu w kierunku bazy, porucznik Taylor zorientował się, że kurs samolotów nie znajduje się tam, gdzie powinienem. Nie należy zapominać, że w tamtych czasach morskie narzędzia nawigacyjne ograniczały się do zegarka, kompasu i dobrej orientacji w ukształtowaniu terenu wybrzeża. Silny wiatr północno-wschodni zepchnął samoloty na wschód, co stało się bezpośrednią przyczyną zdarzeń, których seria doprowadziła do tragedii. Zdezorientowany porucznik Taylor sądził, że przelatuje nad Florida Keys, podczas gdy znajdował się nad wyspą Andros, daleko na wschód. Utrzymał więc kierunek północno-wschodni, licząc na odnalezienie brzegu Florydy, nie zdając sobie sprawy, że prowadzi swoich uczniów w stronę pełnego morza. Nie chciał przejść na częstotliwość alarmową w swoim radio, choć pogoda zaczęła się załamywać. Lotnicy musieli lądować na falach na wzburzonym morzu. Było to niebezpieczne, a wręcz niemożliwe do wykonania zadanie dla pilotów, którzy nigdy tego wcześniej nie robili. Jeśli nie rozbili się na falach, które przy tych prędkościach zachowują się jak betonowy mur, to i tak szanse przeżycia były bardzo niewielkie.
O dziewiętnastej dwadzieścia siedem wystartowały dwa hydroplany ratownicze Martin P B M Mariner. Trwał sztorm. Jeden z hydroplanów znikł dokładnie dwadzieścia trzy minuty po starcie w wyniku eksplozji, którą widziała załoga okrętu S S S Maines Mill. Być może został trafiony piorunem. Może ktoś z załogi nie zgasił papierosa. Drugi Dumbo prowadził dalej poszukiwania aż do szóstej piętnaście następnego dnia. Bez skutku. Przez następne dni zmobilizowano do ogromne środki ratownicze przy wciąż bardzo ciężkich warunkach pogodowych. Nadal bez rezultatu. Należy wiedzieć, że w okolicy zaginięcia samolotów głębokość oceanu sięga kilka tysięcy metrów, a prąd zatokowy może przenieść wraki o dziesiątki kilometrów w czasie kilku godzin.
Taką wersję zdarzeń uprawdopodobniają także następujące fakty. Porucznik Taylor już kilkakrotnie wcześniej gubił się w czasie lotu i zdarzyło mu się nawet lądować na morzu. W Forcie Lauderdale był dopiero od dwudziestego pierwszego listopada, czyli od dwóch tygodni, nie miał więc możliwości poznania okolicy wystarczająco, by móc określić swoją pozycję.
W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku poszukiwacze wraków odnaleźli u wybrzeży Florydy na głębokości dwustu pięćdziesięciu metrów resztki pięciu Avengerów. Sądzili, że chodzi o samoloty z lotu szkoleniowego dziewiętnaście, gdyż na pięciu wrakach leżących w promieniu około dwustu pięćdziesięciu metrów były oznaczenia F T, Fort Lauderdale, a jeden z nich miał numer dwadzieścia osiem, tak jak samolot Taylora. Okazało się jednak po sprawdzeniu, że są to samoloty, które rozbiły się tu w czasie kilku zupełnie innych misji, nie mając nic wspólnego z lotem dziewiętnaście.